Witam Was bardzo serdecznie, ja jestem Rycu, to jest kolejny Co jest Rycu. Dzisiaj jest trzynasty dzień lutego, to jest sobota i ja Was zachęcam i zapraszam do luknięcia w linki w opisie, look to description below, linki macie, więc w nie zaglądajcie. Dzisiaj enigmatyczny bardzo temat, który w zasadzie to tylko wie Wolfie, o co chodzi, ale nim do niego przejdziemy, to troszeczkę dzisiejszego dnia, czyli mega petarda dzień, czyli aż cztery materiały w dzisiejszym dniu. Jeżeli się uda ten wrzucić do dwudziestej czwartej, to będzie czwarty materiał, bo tak, amnezja, info na kanał Rycu Fun, info na kanał ten, czyli właśnie vlogowy, czyli po prostu trzeci materiał, no i czwarty teraz właśnie nagrywam, tak troszeczkę po czasie. <laughs> Dobra, ale o co chodzi, bo zaczynamy taki troszeczkę, ściszymy się troszeczkę, żeby, no bo naprawdę teraz troszeczkę ostrzeżenie, bo będę opowiadał o czymś, co jestem bardzo emocjonalnie do tego, w zasadzie, w zasadzie emocjonalnie do tego podchodzę i być może w tym vlogu troszeczkę bardziej będę nahypowany niż zwykle, zwykle we vlogach, więc możecie troszeczkę takie mylne wrażenie mieć, że ja jestem tutaj troszeczkę na jakimś kwasie bądź na jakichś nie, dopalaczach, tak? Nie, po prostu jestem tak zdziwiony wczorajszymi zdarzeniami i troszeczkę hmm, patrzę z ufnością w przyszłość. Dobra, bo <laughs> minutę zaczynam ponad gadać, już prawie dwie minuty gadam, a nie jesteśmy jeszcze nawet na początku naszego tematu. O czym? Wczoraj stream prowadził J J Joker, a ja tak, ojej, cały Discord mój wie, o co chodzi. W zasadzie mogłem powiedzieć, że to cały Discord wie, ale J, na pewno Wolfie wie, o co chodzi. I, i ja tak, <clears throat> tak, <clears throat> Wolfie pisze, J J Joker prowadzi stream, a ja tak, do you kidding me, nie? Do you kidding? Tak, tak sobie tak na początku, nie? Co? Co? Nie. <coughs> Nie? Nie. Nie? Nie? I tak w zasadzie tak przez kilka minut nie mogło do mnie dojść, że no taka sytuacja w ogóle miała miejsce i tak sobie mówię, no nie, nie, niemożliwe, nie, niemożliwe, no nie oszukuj mnie, no ale Wolfiemu w miarę ufam. Jest to taki mój zaufany, zau-, zaufana osoba, wręcz brat, chociaż na Discordzie jest napisane Wolfie to nie mój brat, ale są bracia krwi i bracia, bracia, tak, bracia, bracia. Ja swoje Wolfiego jak brata, brata traktuję. Nie jest w zasadzie genetycznie ze mną spokrewniony, ale na pewno mamy dużo ze sobą wspólnych rzeczy i dla mnie takiego brata to bym chciał. Dobra, ale tutaj dużo prywaty o, <laughs> o tym, co się wczoraj podziało. Ja, ja miałem wczoraj jeszcze studia i w zasadzie tak sobie myślę, no nie, no, no nie, no, no ile ja będę oglądał? piętnaście, dwadzieścia minut? No i jakoś tak wyszło, że no tam chyba z dwadzieścia minut pooglądałem, no i musiałem zakończyć. Prawdopodobnie teraz będę oglądał reupload tego streama i naprawdę będę w ostrym, w ostrym szoku. Podobno Wolfiego wy, wyczytał ojciec wszystkich youtuberów, <laughs> to znaczy ojciec całego polskiego YouTube'a, tak niektórzy nazywają J J, ale według mnie jest aż pięciu ojców całego YouTube'a, w tym też JJayJoker jest jednym z ojców polskiego YouTube'a. Kiedy, kiedyś o tym na pewno wam opowiem, pięciu ojców YouTube'a e, polskiego. Na pewno o tym opowiem, bo to jest bardzo ciekawa, e, być może nawet w jakimś tilogu, ale nie tym najbliższym, więc nie oczekujcie, że to będzie najbliższy tilog, tak? Będzie zupełnie inny temat, zaręczam was, wam, że będzie zupełnie inny temat, nawet nie związany z y, YouTube'em, nawet nie związany z YouTube'em. Dobra, i tak y, oglądam i sobie mówię, no J J, aleś ty się zestarzał, ojoj, ojoj, aleś ty się zestarzał. No ja jak widać, no ja się starzeję tak troszeczkę, ja mam taką płaską linię starzenia, <laughs> bardzo, bardzo płaską linię starzenia, bardzo płaską linię starzenia. Sidus potwierdzi, o co chodzi. Kiedyś z Sidusem w, w, idziemy po mieście i tam, tam z tyłu jakieś tam dziecki, dla mnie dziecki mówią, oho, dwóch przyjaciół, znaczy pewnie myślą, o, są gay, nie? O, to ci mają po dwadzieścia lat, a ja tak <laughs> e, dwudziestolatkowie sobie idą. Coś w tym guście, tak? A Sidus wie, o co chodzi. Dobra, ja wracając do tego streamu, no naprawdę nie mogę tego oglądnąć, ale naprawdę jestem świadomy tego, co teraz powiem. J J, co ty myślałeś, że nikt nie zauważy, że sobie spokojnie puścisz streamka i nikt nie zauważy, nikt tego nie skomentuje. Ja wiem, yy, znajdą się, dla mnie to jest patola, tak? Patola, która stwierdzi, już się skończył, już, już po nim nie wracaj na YouTube. A ja powiem, ja, ja nie wiem, co musiałby zrobić J J. Naprawdę, musiałby zrobić, nie wiem, jakiś ta, taki coś poziomu Rafoniksa albo Rafatusa, albo tej całej patologii, co kiedyś tam była popularna na YouTubach i musiałby to zrobić, nie? Eee, I narzygać na coś albo nie wiem, cokolwiek zrobić z żygami, bo to jest okropne. <laughs> Ale no to może wtedy by stracił w moich oczach. I tak już spadł u mnie w, w moim mniemaniu na miejsce drugie, <laughs> jeżeli chodzi o najlepszych youtuberów, bo na miejscu pierwszym, no wiecie, jest taki jeden, no o tym już mówiłem wielokrotnie, kto jest u mnie już na pierwszym miejscu. No ale no J J cały, cały czas w moim tam serduszku tam jest, ufa, na srebrny, srebrnym, srebrnym jest, ma srebrny medal dla, dla mnie zawsze. Jeżeli myślał, że nikt tego nie zauważy, no to hello, hello, ja zauważyłem, zauważył Wolfie, który był na streamie prawdopodobnie dłużej ode mnie, ponieważ ja no nie mogłem. No naprawdę, dla mnie to jest prezent niesamowicie wspaniały, ponieważ czekałem na powrót J J-a, oj czekałem, a i tak <laughs> nie zauważyłem. No w zasadzie to tak wyglądało, jakbym nie zauważył tego e, do, no w powrotu, powrotu po tak długim okresie niebytności na YouTubie, no to jest niesamowite i naprawdę powiem wam, że ja byłem zajarany przez te dwadzieścia minut, ja tak się <laughs> jak głupi śmiałem, no, jak głupi, jak ktoś, kto w zasadzie po jakimś czasie znowu smakuje tą samą gumę, co pamięta z dzieciństwa, jakbym kuźwa gumę turbo żarł, na, nagle dostał gumę turbo i to ten smak, o ja, albo pił jakąś tam y, smak dzieciństwa, jadł smak dzieciństwa. To, to jest to samo, to jest to samo, to sama, te same endorfiny w głowie buzują w zasadzie. I co na zakończenie? Na pewno, jeżeli cokolwiek będzie się pojawiało z J J Jokerem, to się pojawi w Co jest Rycu na pewno. Na pewno się będzie pojawiać. Nawet jakiś głupi wtręt będzie się pojawiać w stylu, no J J kolejny stream prowadził, coś w tym stylu, tak? Mimo zupełnie innego tematu, to będę to wtrącał, bo ja nie mogę, dla mnie to jest niesamowity wczorajszy dzień był. A dzisiaj to jest jeszcze lepszy, tak? Dzisiaj to już, już jest maksyma-, mak-, maksymalna moja możli-, moje możliwości w zasadzie dzisiaj. Cztery filmy naraz, cztery filmy <laughs> naraz, to jest, to jest, to jest niesamowite, dobra. A jestem już mega zajarany, a jeszcze to muszę zmontować, jeszcze muszę to wysłać, więc no prawdopodobnie wy to oglądacie dnia następnego, no ale to już jest wina mojego internetu, więc nie bądź fajka, zostaw lajka, nie bądź Kuba, zostaw suba i komentujcie, subskrybujcie czerwony biały guzik na czerwonym tle na kanale i pod tym filmem też. Kciuki w górę, ja wam mówię wszystkim, bez żadnego wyjątku, szczere, wyjątkowo dzisiaj J J-owe. Hej!